Aż 12 bramek mogli oglądać kibice, którzy podczas sobotniego popołudnia wybrali się na stadion przy ulicy Pocztowej. Seniorzy Tęczy w meczu sparingowym podejmowali czwartoligowy zespół Budowlani Lubsko. Spotkanie było zacięte i, jak wskazuje wynik, pełne bramek. Do przerwy goście prowadzili 5-3. Niestety w drugiej połowie naszym seniorom nie udało się wyrównać i ostatecznie przegrali 5-7. Bramki dla naszego zespołu zdobywali Karol Pędzioch 2, Kamil Adamów, Bartek Kuks i Michał Czarnowski po jednej. Z kolei w niedzielę w ramach przygotowań do Ligi Makroregionalnej kolejny sparing rozegrali juniorzy młodsi. Tym razem ich przeciwnikiem byli juniorzy starsi FC Guben. Oba zespoły grały bardzo uważnie w obronie, czego efektem było zaledwie jedno trafienie. Na szczęście gospodarzy piłka wpadła do siatki gości. A w najbliższy weekend kibiców czeka kolejna dawka piłkarskich emocji. Jutro o godzinie 11 seniorzy Tęczy zagrają z Piastem Czerwieńsk. Natomiast w niedzielę o godzinie 12 juniorzy młodsi zmierzą się z A-klasowym Spartakiem Budachów. To już ostatni generalny sprawdzian przed inauguracją w makroregionalnej Lidze Juniorów. Pierwszym przeciwnikiem naszych młodych piłkarzy będzie MKS Kluczbork.